Cześć, z tej strony Edyta w Vegan T V. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co można przyrządzić i jak można przyrządzić lawasz, czyli ormiański chleb, który właśnie dostałam dzisiaj w takim sklepie na literę B, taki owad latający. I będzie to coś w stylu tortilli, tylko że z innym nadzieniem. Potrzebujemy do tego cebulę. Ja kupiłam sobie gyros roślinny na bazie grochu. Mam tutaj ćwierć kilo pieczarek startych, wegański ser szpinak i będę to podsmażać i nadziewać ten lawasz. Wrzucam cebulę na patelnię, szczypta soli do niej. Co ten gyros w sobie ma? Bo to nie jest sojowe, to jest białko grochu, olej, ale jest też białko pszenne. Akurat w tym momencie mi to nie przeszkadza, bo lawasz też jest pszenny, chociaż raczej unikam pszenicy. Przyprawy, aromaty. Dodaję pieczarki, dwieście pięćdziesiąt gramów. Trochę dużo tego wyjdzie. Zdarza się, że czasami coś kupuję w takich plastikowych pojemnikach, bo nie wszystko jest niestety bez opakowań, więc wykorzystuję jeszcze raz. Dodaję do tego paczkę gyrosa. Pachnie całkiem przyjemnie, ziołowo mocno. Awokado również do tego dodam, chociaż nie jest tutaj niezbędne, ale lubię awokado. Jest trochę mało słone, odrobina soli. Już to sobie wyłączę. Teraz będę składać mojego lawasza. Najpierw posypię go trochę serem. Na to szpinak. Sobie to podzielę na porcje. I teraz raz, dwa. On jest dosyć elastyczny. Trzy i cztery. To jest jeden. Z drugim zrobię dokładnie tak samo.
I teraz do tostera, do opiekacza raczej. I mój pyszny lawasz gotowy. Super! Z sosem czosnkowym będzie ekstra. Ja nazywam się Edyta Stępczyńska, jestem autorką tego kanału, autorką i właścicielką roślinnego cateringu Zakręcony Wege Obiad. Wejdź na moją stronę, zobacz mój fanpage. Cześć i smacznego!